Szanowni Państwo, witamy serdecznie dzisiaj w których gościła Warta tutaj inne zespoły, a to właśnie dlatego, że po raz pierwszy w tym sezonie, po raz pierwszy tutaj w Gorzowie doszło do sytuacji, w której przywitali tutaj gorzowianie inny, drugi lubuski zespół, drugi z trzech w stawce, ponieważ oprócz Cariny Gubin mamy również tutaj oczywiście...
Teraz dobre, nie, jednak niedobre podanie. Perfekcyjny z obrońców Warty. Jest szansa, żeby dobrze tutaj zagrać, ale widzimy dużo takich niedokładnych podań. Dużo chaotycznej gry. Teraz troszeczkę wyżej Marchel. Ale cały czas bardzo dużo niedokładnych podań, dużo takiego brzydkiego futbolu tutaj widzimy. Też teraz próba przejęcia piłki przez jednego z obrońców Warty.
Dzisiaj w podobnym bynajmniej ustawieniu, jeśli chodzi o formację, wyszły oba zespoły, ponieważ czwórka obrońców tworzy ten kompakt defensywny, później trzech zawodników w środku pola, dwóch skrzydłowych, jeden najbardziej wysunięty napastnik w Gorzowie jest to Erik Surmański, natomiast jeśli chodzi o zespół z Gubina, tam najwyżej wysuniętym zawodnikiem jest Matuszewski. I teraz Woźniak. Zagranie na drugą stronę boiska, tutaj jest Komarnicki. Zagranie na obieg, piłka posłana wzdłuż dla Kariny. 20 minuta na zegarze. Jest zagranie w pole karne i Bukowski pięścią tutaj był rozjemcą w tym dośrodkowaniu.
Jest teraz szansa wyjść wyżej, jeżeli chodzi o zespół gorzowskiej Warty. Teraz bramkarz gości, dobrze tutaj na skrzydło. Coraz bliżej zawodnicy gości, teraz dobrze obrońcy gorzowskiej. Teraz bramkarz gości, dobrze tutaj na skrzydło. Coraz bliżej zawodnicy gości, teraz dobrze obrońcy.
Z ławki, a Gardzielewicz dotychczas zawsze w wyjściowej jedenastce i wydaje mi się, że to jest troszkę taka zagrywka, aby w tej drugiej połowie, w przypadku gdyby ten wynik utrzymywał się na poziomie 0-0 albo może był niekorzystny, to pewnie od razu do boju wszedłby Gardzielewicz, bo ma wiele atutów i szybkość, i ma ten ciąg na bramkę i potrafi strzelać, to już pokazywał wielokrotnie, a teraz zespół z Gubina.
Dobre zagranie na skrzydło. Jest szansa zagrania i jest strzał, ale zablokowany przez jednego z...
No i ten moment był tutaj najbardziej radosnym momentem od początku tego spotkania. Radosnym, bo oglądaliśmy bramkę dla Warty Gorzów. Jej strzelcem Ufir, który wykorzystał zamieszania. Teraz trzeba być czujnym, bo już Gubin w natarciu.
Ale chwilę temu mówiliśmy o tym, że...
I bardziej radosnym momentem od początku tego spotkania. Radosnym, bo oglądaliśmy bramkę dla Warty Gorzów. Jej radosnym, bo oglądaliśmy bramkę dla Warty Gorzów. Strzelcem Ufir, który wykorzystał zamieszania. Teraz trzeba być czujnym, bo już Gubin w natarciu.
Ale chwilę temu mówiliśmy o tym, że na naszym stadionie.
Wziął gości. Ale zauważ, że po drugiej stronie też powoli sympatycy Warty zaczynają swój doping. Ale teraz niebezpiecznie. Jest wycofanie na 16 metr. Uderzenie i cóż za cudowna interwencja w tej sytuacji Rudzińskiego. Bukowski już nie miał nic do powiedzenia. To uderzenie było zbyt mocne i zbyt precyzyjnie zagrane. <laughs> I wyrósł 16 metr. Uderzenie i cóż za cudowna interwencja w tej sytuacji Rudzińskiego. Bukowski już nie miał nic do powiedzenia.
W ostatnim meczu, jeżeli chodzi o drużynę gorzowską, teraz porażka ze Żmigrodem.
Te
Natomiast odwrotna sytuacja w Gorzowie, a póki co widzimy tutaj 2 minuty doliczone przez sędziego technicznego. Więc pogramy jeszcze tutaj przez 120 sekund. Zobaczymy, czy coś przyniesie ten czas ciekawe, jakąś groźną akcję. Teraz dobre przyjęcie tutaj przez Marchela. Marchel. Marchel walczy, ale faulował tutaj zawodnika gości.
No. Słuchaj, ja się nie spodziewałem, żeby na gorzowskim stadionie zawitał arbiter techniczny, który wskazywałby Mikołajczak na pole karne.
Kołajczaka,
Wybijają teraz piłkarze gości, a widzimy, że szykuje się podwójna zmiana. Może o tym za chwilę, bo już Juta Kamon przyspieszył grę swojego zespołu. Dużo teraz szczęścia mieli piłkarze, że szykuje się podwójna zmiana.
gości, a widzimy,
Może o tym za chwilę, bo już Juta Kamon przyspieszył grę swojego zespołu. Gardzielewicz, 61. minuta tego widowiska. Jest mocne zagranie w pole karne. Piłka nie znalazła w tej akcji adresata i ruszają z kontrą teraz piłkarze z Gubina. Juta Kamon
Kamon cały czas przy piłce.
na drugą stronę. Jest tutaj dużo teraz Dużo piłkarzy Warty, chciałem powiedzieć, nie ma tych przestrzeni, nie ma możliwości rozegrania, swobodnego rozegrania piłki przez zespół Cariny Gubin. Wycofanie teraz i nie ma bramki.